To jest sytuacja, w której Donald Tusk chce doprowadzić do sytuacji, w której w Polsce nie ma żadnych firm kryptowalutowych. Nie będzie czego nadzorować, ponieważ przy najwyższych opłatach sięgających 0,4% przychodu, przy najrestrykcyjniejszym prawie, czy można powiedzieć sankcjach karnych, przy blokowaniu domen internetowych jedną decyzją urzędnika KNF-u bez, można powiedzieć, kontroli sądowej, żadna firma nie zarejestruje się w Polsce. I zresztą zobaczcie, od kilku miesięcy toczą się prace nad tą ustawą. I co robią polskie firmy? Występują masowo o licencje. Na Litwie, w Czechach, na Malcie. Nawet nie czekają na tą ustawę, bo nikt nie będzie chciał się tutaj, szanowni państwo, rejestrować. A dlaczego to jest tak ważne dla bezpieczeństwa Polaków? Bo jeżeli 3 miliony Polaków posiada dzisiaj kryptowaluty, to w większości one są za granicą. A my chcemy jako Prawo i Sprawiedliwość stworzyć innowacyjne przepisy, które zachęcą do tego, żeby w Polsce rejestrowały się takie firmy, aby inwestycje Polaków trzymane były w polskich firmach pod nadzorem polskiego państwa, a nie jak Donald Tusk, który mówi coś o tym, że, czy przepraszam, to pan Żurek powiedział, że w tej ustawie są instrumenty nadzoru nad zagranicznymi firmami. Kompletna bzdura. Pan Żurek nie zna nawet tej ustawy.